Edycja klubu Polsatu już ruszyła. Czy chcecie wyjechać na Mistrzostwa Świata w piłce nożnej Japonia-Korea dwa tysiące dwa? Zamówcie dekoder Polsatu, odbierzcie go i weźcie udział w losowaniu wyjazdu. To będzie podróż waszego życia. Chcecie wygrać samochód? Namówcie kogoś do zamówienia dekodera Polsatu i weźcie udział w losowaniu samochodu. Szczegóły w przesyłce klubowej lub pod numerami telefonów i na naszej stronie internetowej. To dopiero początek wielkiej zabawy. Dla klubu Polsatu Marek Rusinek.
Czy twoje nogi pokrywają brzydkie, pęknięte naczynka krwionośne? Jeśli tak, mamy dla ciebie Vanish. Vanish to maść oparta na szwedzkiej formule leczniczej. Pęknięte naczynka krwionośne to po prostu zatkane naczynia krwionośne. Uwięziona w nich krew tworzy nieestetyczne wzory na skórze. Ale wystarczy wetrzeć w skórę porcję Vanishu, aby przenikając przez nią wzmocnił ścianki naczyń krwionośnych, powodując swobodny przepływ krwi i przywracając ich naturalne, zdrowe działanie. Popatrzcie na tę zadziwiającą różnicę. Vanish jest skuteczny w leczeniu dziewięćdziesięciu pięciu procent przypadków. Już nie musisz obawiać się pękniętych naczyń krwionośnych, które psują wygląd twoich nóg. Vanish sprawi, że wyglądać one będą zawsze pięknie i młodo. Wystarczy tylko wetrzeć i... Vanish! Skuteczny ratunek dla twoich zmęczonych nóg. Do kupienia tylko w T V Markecie za jedyne sto czterdzieści dziewięć złotych. Zamów, zadzwoń zero sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt dwieście. Możesz częstować go kuksańcami, możesz go obracać na drugi bok, możesz nawet przykryć go poduszką, ale nic nie pomoże. Dalej będzie chrapał. Oto Disnor. To całkowicie bezpieczny farmakologicznie spray, który rozwiąże wasz problem chrapania raz na zawsze. Wystarczy tylko spryskać gardło, aby natychmiast nawilżyć błonę pokrywającą podniebienie miękkie, zapewniając tym samym swobodne i łatwe oddychanie. I wtedy będziesz spać bez chrapania przez całą noc.
I can't believe last night he was snoring so loud it was like a freight train.
Nie mogę uwierzyć. Zeszłej nocy chrapał tak jak lokomotywa.
Tonight he took a quick spray of D-Snore.
Dzisiaj użył Disnora. I popatrzcie, cicho jak makiem zasiał.
And look at him. Not a sound.
To wspaniałe.
It's wonderful.
Zapomnij o pigułkach, specjalnych poduszkach i innych dziwactwach. Wystarczy tylko spryskać gardło przed udaniem się na spoczynek i będziesz spał bez chrapania przez całą noc, jak śpią już miliony Amerykanów. Disnor, delikatna mgiełka, która przyniesie ci cichy i zdrowy sen. Disnor tylko w T V Markecie za jedyne sto czterdzieści dziewięć złotych. Zamów, zadzwoń zero sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt dwieście.
Taki piękny telewizor za jeden bilet.
Bilety kupiłem ja, a telewizor był przypisany do biletu.
Karol.
Czyli jest mój.
Spotkamy się w sądzie. Tak? To najpierw będziesz musiał pokonać mnie.
Mnie i mnie!
O, nie macie honoru. We trójkę na jednego?
No, akurat razem ważymy tyle, co ty.
Wielka wygrana czy wielka wojna? Krawczyk kontra Norek. Miodowe lata w sobotę o dwudziestej.
Dzień dobry Państwu. Piąta edycja Klubu Polsatu już ruszyła. Czy chcecie wyjechać na Mistrzostwa Świata w piłce nożnej Japonia-Korea dwa tysiące dwa? Zamówcie dekoder Polsatu, odbierzcie go i weźcie udział w losowaniu wyjazdu. To będzie podróż waszego życia. Chcecie wygrać samochód? Namówcie kogoś do zamówienia dekodera Polsatu i weźcie udział w losowaniu samochodu. Szczegóły w przesyłce klubowej lub pod numerami telefonów i na naszej stronie internetowej. To dopiero początek wielkiej zabawy. Dla klubu Polsatu Marek Rusinek.
Panie Ferdku, ale mi się wczoraj naoglądał. Takie kobitki.
Ja tam, do mnie to dwie blondyny napisały.
Jakie blondyny?
Dzień dobry pani. Jak tam się internecik sprawuje?
Dziękuję, dobrze. Coś ty taki zadowolony, co?
A skąd macie komputery do interneta?
Komputery? Za drogie.
Jak masz w domu dekodera, to ci nie trzeba komputera.
Internet bez abonamentu. Zadzwoń i zamów dekoder Polsatu.
Taniocha.
Przeciw poceniu się. Przeciw przykremu zapachowi. Nowa Rexona Active z naturalnymi przeciwutleniaczami. Nigdy cię nie zawiedzie.
Elementarz z Baksem. Wielka rzecz dla najmłodszych. Uczy czytać, pisać i liczyć. Idealna pomoc w nauczaniu początkowym. Nauka i zabawa z twoimi ulubionymi postaciami. Elementarz z Baksem. Wprowadzi cię w świat wiedzy. Pierwszy numer z naklejkami do ćwiczeń tylko złoty pięćdziesiąt. Elementarz z Baksem. Wielka rzecz dla najmłodszych. Uczy czytać, pisać i liczyć. Idealna pomoc w nauczaniu początkowym. Nauka i zabawa z twoimi ulubionymi postaciami. Elementarz z Baksem. Wprowadzi cię w świat wiedzy. Pierwszy numer z naklejkami do ćwiczeń tylko złoty pięćdziesiąt.
zero siedemset osiem osiem zero siedem zero zero zadzwoń. zero siedemset osiem osiem zero siedem zero zero zadzwoń teraz.
Czasem natura sama spontanicznie łączy to, co najlepsze. Właśnie tak powstał jogurt Bakoma Polskie Zboża z ziarnami i owocami zawierającymi cenny błonnik i witaminy. Oto źródło świetnego samopoczucia. Bakoma Polskie Zboża. Smak zbożem malowany.
Czas na coś nowego. Coś naprawdę fajnego. Na Super Mózg. To nowa seria, w której znajdziesz wszystko. Sport, rozrywkę, zwierzęta i legendy. I fantastyczne karty z zagadkami. Gratis w każdym numerze. Możesz się wymieniać, aż zbierzesz całą kolekcję. Znasz odpowiedź? Jeśli nie, znajdziesz ją w Supermózgu.
I możesz zdobyć złoty medal.
Supermózg.
Już w kioskach.
Witaj w łagodnym świecie Jacobs Milea. Proces powolnego, delikatnego palenia ziaren sprawia, że nowa kawa Jacobs Milea ma łagodny smak i zawsze ten sam wspaniały aromat. Jacobs Milea. Łagodny smak i pełny aromat.
Agnieszka Chylińska, zespół O N A. Oddaliśmy swój głos na muzykę w R M F F M.
Większość past przestaje walczyć z płytką nazębną, gdy jesz lub pijesz. Colgate Total jest inna. To opatentowane połączenie składników, które przylegając do zębów i dziąseł chronią je przez dwadzieścia cztery godziny. Cieszysz się, że używasz Colgate Total? Colgate Total chroni twoje zęby nawet kiedy jesz i pijesz.
Przez cały wrzesień Colgate i Polskie Towarzystwo Stomatologiczne zapraszają na bezpłatne badanie jamy ustnej. Dostaniesz też pastę Colgate Total.
Za złotówkę wypierzesz tyle, tyle. E Ultra daje do trzydziestu procent prań więcej. Kosztuje mniej na każde pranie. Zamiast około dwustu gramów innego proszku sypiesz sto czterdzieści gramów E. Biały na zewnątrz, złote wewnątrz.
W promocji Kinder Bueno i R M F F M aż huczy od nagród. Otwórz paczkę i wygraj wyjazd do Londynu na koncert Mega Gwiazdy. Telefony z radiem i wapem oraz płyty Hot Bands. Kinder Bueno i wszystko gra.
Więcej troski o moją skórę. Wzbogacone olejkiem migdałowym mleczko do ciała Nivea Body sprawi, że poczujesz się świetnie w swojej skórze. Olejek migdałowy intensywnie odżywia i pielęgnuje skórę. Witamina E czyni skórę gładką i elastyczną. Mleczko do ciała Nivea Body. Teraz z olejkiem migdałowym.
Vizir. Nowy wzorzec bieli. Bielsze nie będzie.
Jest taka pasta, która chroni przed próchnicą, kamieniem nazębnym i chorobami dziąseł. Przyczyną tych problemów są bakterie, a Signal Integral zwalcza je skutecznie i działa przez osiemnaście godzin. Signal Integral. Złota pasta na wszystkie problemy.
Urodziny, wszystkie zeszły się jeżyny.
Nie wiem, które z nich fałszuje. Tak samo nie wiedziałam, który składnik posiłku powoduje alergię u mojego dziecka. Dlatego zaczęłam podawać mu jednoskładnikowe produkty Gerber Naturalnie Proste i teraz komponuję tylko bezpieczne posiłki. Gerber Naturalnie Proste. Powiedz alergii stop.
Film Andrzeja Wajdy według scenariusza Agnieszki Holland. Dramatyczna historia uczucia, jakie połączyło Niemkę i polskiego jeńca. Miłość, która nie powinna była się narodzić.
Nie spotykaj się z nim, zejdź mu z drogi. Ja go kocham.
Miłość w Niemczech. W czwartek, dwudziestego siódmego września, dziesięć minut po północy.
Mecenasem cyklu filmowego Idea braci Lumière jest Idea.
On Springfield Mountain.
Dwaj bracia ze skromnej rodziny i one, panny Abbott, elita miasteczka. Jaka tajemnica łączy te dwie rodziny? Prawdziwa miłość i okrutna zemsta. Abbottowie prawdziwi. W niedzielę trzydziestego września o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć.
Tysiące nagród, odtwarzacze C D, PlayStation, wszystko po pięć.
Złotych?
Nie, fioletowych. Milka ma sto lat i promocję dla was. Wytnijcie pięć kodów z dowolnych opakowań Milka i wyślijcie do nas. Wylosujcie jedną z dziesięciu tysięcy nagród. Hej! Szczegóły w sklepach.
Przepraszam, czy to Bora Bora? A.
Cztery pakiety taryfowe T P S A. W standardowym i aktywnym najtańsze połączenia.
Tanie połączenia?
A w aktywnym ponad sto darmowych minut. To co? Bierze pan aktywny?
Cztery pakiety Telekomunikacji Polskiej, żeby każdy mógł płacić mniej.
Możemy się jeszcze przejechać na ósme?
Spróbuj zdobyć Cheese Everest. Nowe chipsy Lay's o smaku prawdziwego żółtego sera. Lay's. Obsesja smaku.
Jako międzynarodowa modelka wiele podróżowałam. Używałam różnych mydeł, aż odkryłam mydło pielęgnacyjne Arko. Nigdy dotąd moja skóra nie była tak olśniewająco piękna i cudownie pachnąca.
Nowe pielęgnacyjne mydła w nowych opakowaniach. Arko, olśniewająco piękna skóra.
Lekki, nowy, owocowy, gorący kubek. Co Knorr, to Knorr.
No dobra, wsadzimy M and M's Minis z powrotem do tubek. Teraz! Jestem! Spoko, sytuacja opanowana. To nic, rachunek na konto M and M's.
Czekoladowe M and M's Minis. Baw się z nami minisami.
Okej, chłopaki, otwierać usta.
Mordercza walka z wirusem. Dustin Hoffman, René Russo i Morgan Freeman. Epidemia. pierwszego października o dwudziestej pięćdziesiąt pięć.
Opracowanie wersji polskiej Artur Nowak. Czy...
W bazie lotniczej Edwards dochodzi do incydentu, który może zmienić losy świata.
Dziś rano jeden z naszych eksperymentalnych myśliwców Nowa został wykradziony z bazy. Nowa to broń przyszłości. Ten, kto ją posiada, może rządzić światem. Jesteś najlepszym pilotem, jakiego znam. Odzyskaj ten samolot.
As lotnictwa Michael Dudikoff wkracza do akcji. Czarny Grom, dwudziestego dziewiątego września o dwudziestej drugiej piętnaście.
Odkryj niepowtarzalne bogactwo kaw Tchibo. Każda z nich to wyjątkowa kompozycja smaku i aromatu. Od łagodnej do mocnej. Wybierz swoją kawę Tchibo i ciesz się nią już teraz. Kupując kawę Tchibo, możesz zdobyć wycieczki do Meksyku, samochody Nissan Terrano dwa i unikalne kubki. Kuponów szukaj w każdej oznaczonej paczce. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Ach, ten Jaś. Tych tłustych gryzmołów niczym nie zmyjesz.
Nieprawda, użyję nowego Klina i nie będzie żadnych plam ani smug.
Chciałabym to zobaczyć.
Tylko Klin z aktywną pianą nie spływa z pionowych powierzchni i skutecznie usuwa brud. Widzisz?
Wszystko błyszczące i bez smug.
Klin, jedyny z aktywną pianą, czyste i bez smug.
Nie wiem, co